Z nami jest Damian Jonak po mega efektownym zwycięstwie w Puławach. Witam Cię, Damian, i przede wszystkim wielkie gratulacje za takie efektowne zwycięstwo.
No dziękuję ci bardzo, cieszę się, że ta walka tak się zakończyła, bo wiadomo, jak przed każdą walką ja się nigdy nie żalę, ale było dużo zaś dziwnych, że tak powiem, zbiegów zdarzeń, ale Bogu dziękuję, że udało się wszystko pozytywnie i przede wszystkim posłuchałem trenera, czyli rzucałem ręce i samo wyszło.
Damian, prawie 11 lat nie wygrałeś przed czasem i to jeszcze w takim stylu. Brakowało Ci tego, czy Ty w ogóle nie patrzyłeś na te liczby?
Znaczy szczerze, nie patrzyłem na te liczby, ale jestem w szoku, tak jak tutaj pani w ringu, tak jest pani Aleksandra to powiedziała, że sam nie wiedziałem, że aż tyle lat już boksuję, kurde, i wszystko na punkty. To dobrze, że tak się skończyło, bo kurde, no jakby to gdzieś trochę się pomęczyłem przez te lata.
Rywal był zniesiony na noszach z ringu, tam przed chwilą byłem w szatni, widziałem, że odzyskał świadomość. Cały czas leży pod obserwacją lekarzy, ale chyba dochodzi do siebie na szczęście, bo wiadomo, fajne, efektowne zwycięstwo, ale zdrowie najważniejsze.
Nie no, ja, tak jak sam powiedziałeś, właśnie też uważam, że zdrowie jest najważniejsze. Cieszę się, że wygrałem tutaj przed czasem, ale mam nadzieję, że mój przeciwnik dojdzie bardzo szybko do siebie i nic mu nie będzie, bo tak naprawdę to jest sport i tutaj chodzi tylko i wyłącznie o rywalizację w ringu i nie żeby komukolwiek jaką krzywdę zrobić.
Kilka dni temu czytałem jedną z informacji prasowych Tymexu rozsyłaną do dziennikarzy. Tam padło takie niemartwiące zdanie, że to może być twoja przedostatnia walka w karierze. Naprawdę tak będzie?
No szczerze, tak jak powiedziałem, no, ja mam różne perypetie zdrowotne przed walkami przez ostatnie lata i naprawdę moja cała rodzina się o mnie martwi, w szczególności moje kochane córeczki, a dla mnie to są dwie najważniejsze istoty na świecie, razem oczywiście z żoną, ale chodzi o to, że po prostu no, kontuzje mnie bardzo męczą i no, chciałbym bardzo boksować, moje serce, moja głowa bardzo chce, ale ciało mi odmawia coraz bardziej posłuszeństwa, no i tak zamierzałem jakby zakończyć swoją przygodę z boksem na te 40 urodziny. Ale mam nadzieję, że tą 40, teraz będę miał siódmą walkę, czy tam może ósmą, zobaczymy, jak to się będzie układać. Zakończę w zdrowiu i wtedy będę mógł podjąć taką ostateczną decyzję, ale no tak jak powiedziałem, na pewno tego nie cofam, no, prawdopodobnie będę musiał sobie dać spokój, no bo po prostu te kontuzje za bardzo są męczące.
Damian, mam nadzieję, że jak już zdecydujesz się na zakończenie kariery, to będzie wielka gala gdzieś u ciebie na Śląsku, bo ty zawsze sprowadzałeś kibiców na trybuny. Niewielu mamy w Polsce pięściarzy, którzy mogą zrobić galę u siebie i wtedy jest pewność, że przyjdzie kilka tysięcy ludzi, więc mam nadzieję, że to byłoby takie pożegnanie przez duże P.
Nie, to jeśli będzie pożegnanie, to na pewno zrobimy dużą galę i na pewno wszyscy kibice będą zadowoleni z mojej walki, z walki moich kolegów, że będzie dużo mocnych ciosów, jak ja to mówię, i na Śląsku publiczność stworzy niepowtarzalną atmosferę i mam nadzieję, że się, jak ktoś mówi, popłacze w ringu ze wzruszenia.
Tak jak wspominasz, zdrowie, kontuzje, kibice, którzy nigdy nie próbowali tego sportu, nie wiedzą, jak ciężki to jest kawałek chleba, bo widzą tylko cię potem w ringu, takie efektowne zwycięstwo. Można pomyśleć, łatwiutko było, szybko, ale powiedz mi, czy po takim właśnie zwycięstwie nie pojawia się myśl, kurczę, ja jeszcze jednak mam tę siłę w łapach i może jeszcze coś spróbować jednak.
Nie, bo ja to zawsze kibicom tłumaczyłem, zawsze tłumaczyłem to ludziom w wywiadach. Wiem, że tego nikt nie odczuje tego tak jak zawodnicy, ale ja w szczególności z racji tego, że ja naprawdę nie jestem tylko i wyłącznie sportowcem. Ja jestem, no mówię to, przepraszam, nieskromnie, ale ja jestem menadżerem swoich promotorów i ja jakby za każdym razem biorę udział czynny w organizacji swoich gal boksu. I dzięki temu właśnie mamy tą dużą liczbę publiczności, mamy też fajnych sponsorów czasami i po prostu to naprawdę kosztuje dużo, dużo zdrowia, dużo pracy i to nie jest tak, że ja tylko trenuję, śpię i jem, tylko po prostu pracuję, więc to jest praca na kilka etatów i to naprawdę generuje większą, że tak powiem, kwestię zmęczenia niż sama walka w ringu. Walka w ringu, tak jak to powtarzałem wielokrotnie, to jest nagroda po ciężkich przygotowaniach. Przez to robienie wagi, przez tą całą kwestię właśnie treningową, organizacyjną i to jest nagroda. To jest moja miłość, którą robię od 30 lat i kocham to po prostu tak naprawdę i bym to robił za darmo. Gdybym miał duże pieniądze, to pewnie bym robił za darmo. No, wierzcie mi, że to jest coś wspaniałego i uważam, że każdy człowiek, który chciał być sportowcem, dokładnie mnie rozumie, bo to są rzeczy, które przeżywamy emocjonalnie.
Damian, jeżeli mówisz, że nie zmieniasz zdania, więc z wielką przyjemnością pojawimy się na tej twojej ostatniej walce. Jeszcze raz gratulacje za dzisiaj, no i czekamy na te kolejne starcie, tą kropkę nad i.
Dziękuję bardzo, zapraszam wszystkich na moje walki i ogólnie na wszystkie gale Tymexu, bo na pewno zawsze jest dużo mocnych ciosów.
Jeszcze na koniec muszę, bo zapomniałem, Polska, Argentyna po tej gali 1-0. Jak myślisz, jak będzie na mundialu?
Ja życzę każdej drużynie, obojętnie w jakiej dyscyplinie, która reprezentuje Polskę, jak najlepiej i mam nadzieję, że chłopaki dadzą z siebie pełne serce, pełne zaangażowanie i będzie jak najlepiej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.